Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i kontynuujemy What Happened. Podobno zostało mi 10 minut gierki, czyli niedużo, ale sam jestem ciekaw, jakie zakończenie uda mi się pokazać, czy dobre, czy złe. Być może oba. Z tego co wiem, jest też jakieś ukryte zakończenie, ale raczej wątpię, żeby udało mi się je zdobyć. Z tego co pamiętam, mam tylko dwie cyferki do drzwi, które znajdują się w menu głównym. A mamy tam dwie pary drzwi, więc podejrzewam, że potrzebujemy tych cyferek aż 8. No ale dobra, kontynuujmy. Zobaczmy, gdzie nas doprowadzi koniec gry. Dobra, przesunęliśmy jakiś kołowrot. O! Mamy schody w dół. I wszędzie na ścianach jakieś drzwi. Obraz zaczyna się obracać. Czuję się, jakbym był troszeczkę pijany. No ale może właśnie tak Stiles się czuje, jest pod wpływem narkotyków. Co może świadczyć o tym to, że zmieniają się kolorki. Pewnie znowu nałykał się LSD bądź jakichś innych psychotropów. Im jestem bliżej tych drzwi, tym wolniej się przesuwam. Ale dobra, serducho zaczyna szybciej bić. Więc pomału zbliżamy się do końca. Wow, ale mamy rękę zranioną. Jedną i drugą. Czasami nie masz na nic wpływu. No tak, podobno każdy ma swoje przeznaczenie. I nie mamy wpływu na to, jak ono się potoczy. Mamy od początku swoich narodzin los, zapisany los. I raczej wątpię, żebyśmy mieli wpływ na jego zmiany. No może w jakimś stopniu tak. Ale pamiętajcie, człowiek się rodzi po to, żeby umrzeć. I to jest kolej rzeczy.
Dobra, wydaje mi się, że ja wszedłem z powrotem do tych samych drzwi i kieruję się z powrotem na górę. Czy ja tam wyjdę też w tej lokacji, w której zaczynałem ten odcinek, czy może będzie to inna lokacja? Jednak gdzieś indziej.
Gratuluję, uratowanie Stilesa było nie lada wyczynem, czyli jednak się udało go uratować. Wprawdzie mniejsza opowieść jest fikcyjna, podobne sytuacje mają miejsce wokół nas. W większości przypadków nigdy nie rozumiemy, co się wydarzyło. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich znajdujecie się w trudnej sytuacji, sięgnijcie po pomoc. Telefony zaufania. Mamy też Polskę 116 111. Ale zobaczcie, Polska i Szwecja ma taki sam numer telefonu. To jest też ciekawe. Jaką ja mam mieć pewność, że dzwoniąc pod 116 111 nie dodzwonię się do Szwecji? Moi drodzy, tym oto sposobem zakończyliśmy What Happened. No powiem tak, nie było to 10 minut, ale udało się uratować Stilesa. Nie do końca wiem, gdzie podejmowałem jakiekolwiek wybory, żeby na przykład doprowadzić do śmierci Stilesa. W każdym bądź razie cieszę się, że udało się go uratować. Z początku gierka mnie strasznie przynudzała, ale to dlatego, że była niezrozumiała. Im bardziej w nią grałem, tym bardziej rozumiałem całą sytuację, to co się wydarzyło w życiu Stilesa i to co on tak naprawdę przeżywa, co siedzi mu w głowie. I powiem wam szczerze, że naprawdę, jeżeli nie radzicie sobie z problemami, cierpicie na depresję, nie bójcie się o tym porozmawiać z innymi osobami. Nie duście tego w sobie, bo im bardziej dusicie to w sobie, tym bardziej chcielibyście odebrać sobie życie. A to nie jest dobre rozwiązanie. Nie uciekajcie się do środków odurzających, narkotyki, alkohol itd., itd.
Po prostu porozmawiajcie z zaufaną osobą, bądź zadzwońcie pod telefon zaufania. Nie bójcie się tej pomocy otrzymywać. Sam wielokrotnie widziałem próby samobójcze, sam wielokrotnie widziałem zgony, no i były to przeważnie zgony młodych chłopaków. Co ciekawe, dziewczyny bardziej sobie z tym wszystkim radzą niż chłopacy. W takim razie ten przekaz kieruję bardziej do płci męskiej, aczkolwiek dziewczyny też dbajcie o siebie. Jeżeli widzicie jakieś problemy u swojego chłopaka, reagujcie, nie bądźcie obojętne. Przeważnie jest też tak, że taka osoba, która cierpi, nie widać tego z zewnątrz, a ona naprawdę czuje ogromny ból psychiczny w środku. Rozpoczynając grę możesz pokazać wszystkim środkowy palec, wciśnij lewy przycisk myszy, oczywiście, że to sprawdzimy. No niestety, tak jak powiedziałem, nie udało mi się zdobyć wszystkich kodów. I raczej tej kłódki i tej kłódki nie otworzę. Może to było 9-8? No nie działa, niestety. Chociaż spróbujmy jeszcze przy drugiej kłódce. Też się nic nie dzieje. O, proszę bardzo. Czyli metodą prób i błędów udało się. Sprawdźmy zatem, co kryje się za tymi drzwiami. Nie wiem, w jaki sposób mam to interpretować, co tutaj słyszymy. Tak jakby to było puszczone od tyłu.
We can help you. Come back to us. We love you, Stiles. Don't leave us, Stiles.
No, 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 no! Listen, don't listen to him.
Stay with us.
Come back to us. Everyone misses you, Stiles.
Stop this madness.
Come back to us.
No okej. Czyli tutaj mieliśmy tylko i wyłącznie nagranie. Ja jestem też ciekaw, co by się stało, gdybyśmy wzięli kontynuację. W którym miejscu mnie to wyrzuci? Aha, tutaj. Nie mogę pociągnąć za tą żarówkę, tak? Tylko że ja tutaj nie miałem żadnego wyboru. Szkoda, szkoda, że nie ma tak, że biorąc kontynuację, przenosimy się do jakiegoś miejsca, gdzie mieliśmy wybór. Dobry bądź zły. Na przykład moglibyśmy teraz pokazać złe zakończenie. No ale okej. Podobno kiedy wybierzemy nową gierkę, będzie można pokazywać fakera. Za chwilę to sprawdzimy. Tylko chcę zobaczyć, czy kiedy dojdziemy do końca będzie to samo, czy może jednak coś się zmieni. Dobra. Te drzwi udało nam się otworzyć. Te teoretycznie też byśmy mogli spróbować otworzyć metodą prób i błędów. Tylko ile kombinacji ja bym musiał tutaj wpisywać, żeby udało mi się to otworzyć. Dobra, wiecie co? Ja sobie to spróbuję, a wy będziecie mieli krótkie mięknięcie i za chwilę powracamy do otwarcia drzwi. O, i proszę bardzo, udało się. Troszeczkę to trwało, no ale sprawdźmy, co my tutaj znajdziemy. Wow, mamy zdjęcia twórców gry. Dzień dobry, panie w garniturze. Czyli tak wygląda ukryty pokój.
No dobra. Ale nie ma tutaj żadnych punktów interaktywnych. Czyli tak naprawdę po prostu mamy tutaj tylko zwyczajne zdjęcia. Szkoda. Myślałem, że będzie coś ciekawszego. No dobra. Ale rozpocznijmy nową gierkę, bo podobno teraz będzie można pokazywać fuckera. Oczywiście nie będę grał od początku. Chcę wam to tylko pokazać jako taka ciekawostka. No dobra, nie pokazywałem wam całego tego wstępu, ponieważ nie różnił się niczym innym od tego poprzedniego. Ale spójrzcie, co możemy robić. Fuck you. Fuck you, Jimmy. Fuck you. Fuck. <laughs>
<sighs> You can't see them, right?
Fuck. Fuck you.
That's alright. They never saw us either.
Hey, fuck. Fuck you.
Higher and higher, like a balloon.
Ogólnie powiem tak, nie wiem, czy to pokazywanie fucków ma jakikolwiek wpływ na drugie zakończenie, nieszczęśliwe. W każdym bądź razie, moi drodzy, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że seryjka wam się podobała mimo wszystko.
We're trashed. Less than disposable. Fucking pricks.
No i do usłyszenia w kolejnych seriach. Trzymajcie się, hej!